No, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No, witam serdecznie.
Ja mam na imię Dariusz. Z kim rozmawiam?
Ja mam na imię Urszula.
A, bardzo mi miło. Bardzo mi miło. Czy, czy jesteś naszą siostrą?
No, mogę być. Jak mamy jednego ojca w niebie, to wszyscy jesteśmy bracia i siostry po jednym ojcu.
A, a, no tak, tak. No dokładnie, dokładnie.
No, bo tak to po, pochodzimy od Adama i Ewy, nie?
Dokładnie tak jak mówisz.
To też w Adamie, bo to Adam by był ojcem dla rodzaju ludzkiego. Jakby nie zgrzeszyli.
No,
Jakby po, byli posłuszni.
no tak. No tak można byłoby powiedzieć, chociaż później się okazało, że no, no nie dotrzymał słowa, które dał Stwórcy swojemu ojcu i no i zgrzeszył, jak sama powiedziałaś, nie? Okazał nieposłuszeństwo. A w czym ja mógłbym wam pomóc?
No właśnie, no właśnie, czy ty uznajesz właśnie Jezusa za Boga?
Może tak. Aha, w ten sposób takie pytanie. No ciekawe pytanie, no bo jak się okazuje, jest wiele, wiele teorii na temat Jezusa Chrystusa. Bo na przykład, no powiem tak króciutko, tak tylko wspomnę, że chociażby muzułmanie wierzą, że był prorokiem. No, w religii katolickiej uważa się go za, za stwórcę, prawda? Za stwórcę, za Boga. Często się mówi, że to jest jeden z trzech osób, które tam tworzą trójcę. Tak to w religii katolickiej naucza. Inne religie e, nauczają inaczej. Na przykład Świadkowie Jehowy twierdzą, że Jezus był Synem Bożym. E, tak my to określamy. Więc tutaj to są różne, różne, te, różne teorie. I teraz takie pytanie zachodzi, jak ustalić, która jest prawdziwa?
No, tak.
Nie? No właśnie, jak to ustalić, która jest prawdziwa? A mam takie pytanie, czy, bo tam wiem, że jeszcze jakiś mężczyzna, dzwoniłem trochę wcześniej, przed siedemnastą się odezwał, nie wiem, a twój, twój brat, a twój brat, no właśnie.
No to jest mój brat, to jest mój brat w Chrystusie. Mhm. No wierzymy, wierzymy w Boga prawdziwego.
No to a, a mam takie, a mam takie pytanie, jeśli mogę, mogę zadać, czy, czy wierzycie w to, co zostało zapisane w Piśmie Świętym?
Mhm. Tak.
No właśnie, no bo
Tak, ja wierzę, bo, bo się posługujemy Biblią Tylko właśnie, no tylko właśnie chodzi o to, że jest dużo religii i każda religia y, ma Biblię, no w Polsce.
O, pięknie.
No i każda religia inaczej naucza, no nie?
Mhm.
Właśnie. O to chodzi, że pozmieniali te Słowo Boże.
No właśnie.
No, do, dla, dla siebie, dla swoich korzyści.
No, ja
Właśnie, żeby czerpać. Przekłamują te Słowo Boże.
powiem tak, powiem ci, Elżbieto, nie wiem, czy nie, nie, nie do...
Żeby... Urszula, Urszula jestem.
A Urszula, przepraszam, powiem ci, Ulu, że nie do końca zgodzę się z tym, co mówisz, ponieważ no nie można zafałszować Pisma Świętego, bo nawet jest napisane, apostoł Paweł napisał, że ten, kto, kto próbuje, próbuje, tam w jednym z fragmentów pisze, próbuje dodać coś albo ująć ze słów tej księgi, no to poniesie sromotną karę od Stwórcy, bo to jest taki list. My uważamy, świadkowie uważają, że to jest taki list, który otrzymaliśmy od naszego kochającego Ojca Jehowy. Jehowa to imię Boże, tak? Tak, tak to, dlatego tak używamy tego imienia. I to jest list, to jest takie wiarygodne źródło informacji. My uważamy, że to, co jest napisane w niej, jest, pra- jest prawdą. I bez względu na to, jaki przekład ktoś ma, bo możemy na przykład, jeśli macie w domu Pismo Święte, to możemy do niego zajrzeć.
Ale... Tak? No to...
My możemy wtedy się przekonać, co w waszym Piśmie Świętym jest powiedziane na pewien temat.
No na przykład Kolosan trzy trzynaście.
Na temat Jezusa.
Tam jest właśnie napisane y, w przekładzie waszym, że jak Jehowa odpuści nam, a w Biblii Warszawskiej jest napisane, jak Chrystus odpuści nam.
Mhm.
Czyli są te nie, niezgodności, nies-, nieścisłości właśnie w Słowie Bożym. Ktoś to pozmieniał, ktoś pododawał.
Jest to, no, musiał, musiałbym, musiałbym, słuchaj, sprawdzić to, bo tutaj ja nie jestem, nie jestem tutaj jakby, wiesz, takim jakimś tam nie wiadomo jakim znawcą tutaj wersetów biblijnych. Musiałbym to, musiałbym to sprawdzić.
Tak.
Musiał, a masz może swoje Pismo Święte, na przykład Biblię katolicką? Bo nie wiem, czy wiesz, że Biblia Warszawska to nie jest Biblia katolicka.
Mhm. No nie, bo jest Biblia katolicka, to jest
No właśnie. Biblia Warszawska to jest, to są, no to jest tak zwana Biblia Tysiąclecia.
tysiąclatka.
To jest taka, którą Kościół uznaje za autorytatywną, za taką, za, za, za jakby tutaj wzorcową Biblię. Tak to nazywa Kościół katolicki. Biblia Tysiąclecia.
Tak, właśnie jest, właśnie jest wiele przekładów i właśnie można teraz właśnie badać i sprawdzać i porównywać właśnie i jak właśnie się zmieniają te Słowo Boże właśnie w Biblii, zmieniają, bo to idzie sprawdzić.
Wiesz co, jak... No, no. No właśnie, powiem ci. Mhm. No to właśnie, no trzeba idzie, idzie sprawdzić, która jest najbardziej wiarygodna. Wiesz co, ja to tak pozwoliłem sobie, bo tak pomyślałem sobie, że będziecie, będziecie tutaj korzystać z tego fragmentu, to ty mówiłaś, jaki to jest werset?
Kolosan trzy trzynaście.
Mhm. Na przykład w Biblii Tysiąclecia y, pisze tak, Kolosan trzy trzynaście pisze tak, tej katolickiej. Już ci, ja już ci zacytuję.
Mhm.
Z, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by ktoś miał zarzut przeciwko drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Na to zaś wszystko przyoblekliście miłość, która jest więzią doskonałości. A, a sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też, też nie bierz ani kosztuj, ani nie dotykaj. A przecież to wszystko są to rzeczy przeznaczone do zniszczenia przez spożycie. Takie tutaj jest.
Mhm. A w Biblii Warszawskiej, żeby zobaczyć.
Aha, tutaj. No musiał, musiałbym, musiałbym poczekać. Możecie poczekać chwilę, ja chwilę poszukam. Ja mam akurat kilka przykładów.
No dobrze.
Teraz poszukam, dobrze?
Mhm.
Teraz przyniosę.